Zielony. Siema, a dzisiaj będziemy nagrywać odcinek na salce do sportu walki. Jest ze mną Krzysiek, jest ze mną Patryk i dzisiaj będą rywalizować w trzech konkurencjach, jakich to zaraz się dowiecie. Będą zdobywać punkty i będą super nagrody, więc zaczynamy, lecimy dalej. A tak wygląda obiekt, w którym dzisiaj będziemy rywalizować. Jest tutaj piękna, wielka mata. Zaraz widzicie kilka wstawek z tego obiektu, do którego studenci mają dostęp i my dzisiaj będziemy z tego korzystać. I co? Przechodzimy do właściwych challenge. Pierwsza konkurencja będzie prosta. Wystaw dłonie przede mnie. Ja zrzucam piłeczki i musi je złapać. Jeżeli złapie, dostaje punkt. Jeżeli złapie jedną piłeczkę, dostaje jeden punkt. Jeżeli złapie dwie piłeczki, dostaje dwa punkty. Są z tego dwie rundy, zbieramy jak najwięcej punktów. Dobra, przechodzimy do pierwszego wyzwania. Jest tak, najpierw jedna piłka, pierwsza runda, potem druga runda, dwie piłki. Więc dawajcie, chłopaki. Jeden punkt jest.
Dwie, tak?
Tak, dwie. Dwa punkty, czyli trzy punkty łącznie zdobyłeś. Teraz twój przeciwnik. Jeden. No to mamy remis 3-3. Idziemy do kolejnej rundy. Drugą konkurencją będzie też na czas reakcji, bo sporty walki charakteryzują się szybkim czasem reakcji. Na mój sygnał będą dotykać się, mają zamknięte oczy, dotykacie się na przykład, mówię oczy, dotykacie oczy, kolana, dotykacie kolana. W pewnym momencie powiem stożek i osoba, która pierwsza chwyci stożek, zdobywa punkt. Tego też będą dwie rundy. Pierwsza komenda, zamykamy oczy. Kolana. Pięty. Stożek. Punkt dla Patryka, 1-0. Druga runda. Oczy. Uszy. Stożek. 1-1. No i przechodzimy do ostatniej rundy. No i trzecia runda. Będą cztery stożki. Też zamykamy oczy, też mówię komendy. Też mówię, w pewnym momencie powiem stożek, tylko powiem kolor stożka. Wtedy trzeba ten stożek dotknąć. Kolana, uszy, nos, zielony. Tutaj Krzysiek pierwszy. Okej. Dobra, i ostatnia runda jest wynik 5-4, więc runda o nagrodę główną.
Uszy, nos, oczy, biały. I mamy 5 do 5. W tej sytuacji robimy jeszcze jedną rundę, rundę finałową, ale zobaczycie jaką. Finałowa runda będzie wyglądać następująco. Chłopaki będą na rogach, na środku będą balony, których zadaniem chłopaków będzie zbić jak najszybciej dwa balony. Kto pierwszy zbije dwa balony, wygrywa. Chłopaki gotowi, zwarci gotowi. Start! Zaraz zobaczymy na nagraniu, kto pierwszy zbił, ale chyba mi się wydaje, że Krzysiek, więc gratulacje dla Krzyśka. No i dobra, najważniejsza rzecz teraz nagroda, a nagrodą będzie los. Do wygrania są naprawdę fajne rzeczy, koszulki, gamepad, więc losujesz, wygrywasz to, co wylosujesz. Jedna karteczka dla ciebie, możesz pokazać widzom, zaraz zobaczymy, co tam jest, co wygrałeś. Mamy mini bandy. Wygrałeś gumy, więc zaraz przekazuję gumy i gratulacje. Krzysiek wygrał właśnie taką nagrodę, przekazuję. Gratulacje jeszcze raz i fajnie. Piona zbita, jeszcze raz zbijcie do kamerki, żeby było widać, super. No i to wszystko w tej części. Gratuluję jeszcze raz Krzyśkowi, gratuluję Patrykowi za udział i fajnie. Każdy też otrzymał jakiś prezent taki wejściowy, więc nikt nie jest poszkodowany. I jak wam się to podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.